Który moment był przełomowy, jeżeli chodzi o sytuację Tuchlina w tym śledztwie?
Lubichowo, świnie. Sytuacja, gdzie połasił się na te świnie i go po prostu...
Ukradł, nie? Ukradł.
Tak, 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 tak.
No.
Też w ogóle niesamowite, jak on po prostu te świnie wynosił z gospodarstwa, że one ani nie kwiczały, ani pies nie szczekał, co on zrobił. Pozostawił odciski butów, potem ten sam żuk, który był użyty, został znaleziony w miejscu ataku, który został wykorzystany paręnaście godzin później.
Mhm.
Ślady odchodów znaleziono na tym żuku, połączono z tą kradzieżą. Ślady, które były z stóp zabezpieczone na polu, ale te najlepsze wytypowane i które zostały zabezpieczone odlewami gipsowymi, pokazały no, mnóstwo szczegółów jego obuwia. I potem okazało się, że w Głodowie taki sam złoty strzał, takie same ślady, więc mieliśmy tak naprawdę dowód no, absolutny już w tym momencie.
Mhm. Kradzież prosiąt, przywożenie tych prosiąt skradzionym samochodem, ujawnienie odchodów tych, tych zwierząt, porzucenie tego samochodu, to była głupota czy to była zuchwałość?
Zuchwałość. Zuchwałość, myślę, połączona z głupotą, ale on już był pewny, że tego nikt, nie, nikt mu nie udowodni, bo to już było w tym okresie, że on po prostu był, już nie panował nad sobą, już po prostu robił wszystko na, na dużym rozmachu.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.